Przecież no. no, tak pokorki będą! Przecież nie ma! Wszystko będzie w porządku! Przecież nie ma! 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 nie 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 tu są buraki i choć chce rolnik nie może, bo mieście buraków już Daleko jeszcze? A. Daleko jeszcze? tak. No, a daleko jeszcze? Tak. Daleko jeszcze? Tak. No to daleko tak. czy nie? Nie. Serio? nie. Daleko jeszcze? Daleko jeszcze! Ale to! Tak! Daleko jeszcze. Tak. Daleko jeszcze? Tak. Daleko jeszcze? Tak. No bardzo śpieszy, no, bardzo to jest. Wiesz? Wiesz? No naprawdę jak dziecko. Naprawdę jak dziecko, no? To dlatego no, nikt tak, dziecko. Nie nie no proszę cię. Się Słowem się już nie odesłem. No nareszcie. No, ale ile to może trwać, żeby chociaż jakiś wielkie ścianie, ale nie. Gdzie może leżeć za siedmiogórogród? Za siedmioma górami? To dosyć daleko. Dobra, dobra, rozumiem. Ale potwornie się nudzę. Tak? To se znać jakieś twórcze zajęcie. Ech. Ech. Chociaż przez pięć minut. Mógłbyś nie dawać oznak życia. Pięć minut!